Farbowane lisy. Ten termin po nieudanym dla nas Euro 2012 ukuł niezawodny Jan Tomaszewski, legendarny bramkarz, który przecież zatrzymał Anglię na Wembley. W rozmowie z serwisem wpolityce.pl powiedział coś takiego. Gdyby na Euro grali prawdziwi Polacy, a nie te farbowane lisy Perquis, Boenisch i Polański, to jestem przekonany, że polska drużyna wyszłaby z grupy z palcem w nosie. No i te farbowane lisy tak mocno weszły do słownika polskiej piłki nożnej, że egzystują w nim do dziś. I za każdym razem, gdy pojawia się temat piłkarza, który wychowywał się gdzieś poza Polską i mógłby grać dla naszej reprezentacji Polski, to od razu przyklejana jest mu łatka właśnie tego farbowanego lisa. Tym naturalizowanym lisem, z którym wiązano największe nadzieje, był Ludovic Obraniak, ofensywny pomocnik z tego lepszego piłkarskiego świata, który do gry reprezentacji miał wprowadzić element jakiegoś takiego artyzmu boiskowego, jakiejś nieprzewidywalności. Szkoda, że w biało-czerwonych barwach wychodziło mu to tak rzadko. 34 mecze, 6 goli i 5 asyst. Taki jest dorobek Obraniaka w biało-czerwonych barwach. Dzisiaj 40-latka najczęściej można spotkać jako eksperta telewizyjnego we francuskiej telewizji. Jeszcze słabiej w reprezentacji prezentował się Damien Perquis. Wszyscy liczyli na to, że będzie dyrygować naszą defensywą, a tu nic takiego nie miało miejsca. Zaledwie 14 występów i jedno trafienie obrońcy. Oczywiście tych występów mogło być więcej, ale potem nie grałem już bardziej ze względów politycznych. Nie było już klimatu do powoływania piłkarzy z podwójnym obywatelstwem. Taka prawda. Nie mówię tego, żeby się odegrać, bo każdy, kto mnie zna, wie, że taki nie jestem. Tak po prostu było. Opowiadał po latach Perquis w rozmowie z Piotrem Koźmińskim dla Super Expressu. Niewiele więcej występów w kadrze zanotował Eugen Polański, zaledwie 19. Dzisiaj 39-latek zbiera dobre recenzje jako trener Borussii Mönchengladbach. Zebry pod wodzą Polaka notują właśnie serię 3 zwycięstw z rzędu. Zdecydowanie najgorzej z tego całego towarzystwa prezentował się w reprezentacji Polski Sebastian Boenisch. U nas zawsze mieliśmy problemy z obsadzeniem tej lewej obrony, a gdy dostaliśmy w końcu lewego obrońcę ogranego na poziomie Bundesligi, to okazało się, że on po prostu nie dojeżdża. Boenisch zanotował zaledwie 14 występów, w których miał 2 asysty. Po latach powiedział coś takiego. Przez 75% czasu gry dla Polski czułem się źle, niekomfortowo. Zawsze jeździłem i mówię to z ręką na sercu bardzo chętnie na kadrę, nawet gdy byłem kontuzjowany, ale zawsze też miałem z tyłu głowy, że jak coś nie pójdzie, jak przegramy, to winny będzie ten z Niemiec. Nie ukrywajmy, taka była otoczka, takie było nastawienie również wielu mediów, wielu dziennikarzy. Ja, Adam Matuszczyk, Eugen Polański, Ludovic Obraniak, zawsze byliśmy pierwsi, żeby nas wskazać jako winowajców. Mnie zarzucano, że zamieniłem Niemcy na Polskę, bo nie miałem zaproszenia do niemieckiej kadry. Otóż miałem. Wybrałem jednak Polskę i nie żałuję. I jak się, moi drodzy, okazuje, to może nie być koniec naturalizowanych piłkarzy grających z orzełkiem na piersi i za chwilę w reprezentacji Jana Urbana mogą pojawić się te nowe, tak zwane farbowane lisy. Kto taki? Na przykład Alemao, czyli Aleksander Żurawski.
Brazylijski napastnik Rayo Vallecano, którego pradziadek od strony ojca był Polakiem. Ostatnio mogliśmy go podziwiać w akcji w meczu przeciwko Lechowi Poznań w Lidze Konferencji. Gola co prawda Alemao nie strzelił, ale pokazał, że jest takim twardo grającym, nieodpuszczającym rywalowi zawodnikiem. Tylko z tą jego skutecznością to tak bardzo średnio jest. W obecnym sezonie La Liga zaledwie jedna bramka w 9 występach. W Lidze Konferencji 2 występy i bez trafienia. Najwięcej strzelał dla Realu Oviedo na poziomie zaledwie drugiej ligi hiszpańskiej. Łącznie 84 mecze, 22 gole i 5 asyst. Czy są to jakieś powalające statystyki? No nie. Czy Alemao stanowiłby ciekawą alternatywę dla Świderskiego, Buksy czy Piątka? Nie mówię, że nie, ale też nie widzę w nim jakiegoś takiego wielkiego zbawcy linii ataku naszej reprezentacji. Najwidoczniej jednak selekcjoner Urban, który był świetnym napastnikiem, coś w nim widzi. Zresztą do spotkania obu panów już doszło. Spotkaliśmy się przed meczem z Levante, bo był w naszym hotelu. Porozmawialiśmy sobie około 10 minut. Uświadomiłem sobie później, że to trener reprezentacji, bo kiedyś powiedział mi selekcjoner, to przetłumaczyłem sobie to w głowie, że szuka i wybiera piłkarzy. Nie wiedziałem, że jest pierwszym trenerem, opowiadał napastnik Rayo w rozmowie z kanałem sportowym. A co na to Jan Urban? Nie zaprzątam sobie na razie głowy, Alemao. Rozmawiałem z nim, wydaje się, że byłby chętny zagrać w kadrze. Mam go na oku, ale takich sytuacji jest zdecydowanie więcej. Są piłkarze o polskich korzeniach, którymi się interesujemy. Jeśli w danym momencie uznamy, że ktoś jest wart powołania do kadry, to po prostu zapytamy, czy z drugiej strony też jest taka chęć. Alemao coraz częściej i chętniej zabiera głos w polskich mediach. Coś takiego powiedział ostatnio. Ta sprawa jest dla mnie jak najbardziej otwarta. Powiem więcej, byłoby to dumą dla mnie i mojej rodziny. Jedno mogę powiedzieć, gdybym miał kiedykolwiek zagrać dla Polski, to na plecach miałbym napisane Żurawski, a nie Alemao. Wygląda więc na to, że możemy doczekać się drugiego napastnika Żurawskiego w historii reprezentacji. Co ciekawe, jest jeszcze jeden piłkarz Rayo Vallecano, który marzy o powołaniu do reprezentacji Polski. To 18-letni bramkarz drużyny U19, Dawid Wasielewski. Chciałbym grać dla Polski, to moje marzenie. Staram się przyjeżdżać do niej regularnie. W tym roku byłem już 2 razy, w wakacje dłużej z dziewczyną, opowiadał w rozmowie z TVP Sport. Akurat na brak dobrych bramkarzy nie narzekamy, ale kto wie, co przyniesie przyszłość. Na pewno za to przydałby się nam taki stoper jak Yarek Gasiorowski. 20-latek tego lata zamienił Walencję na PSV i chyba nie ma prawa do narzekań. W Eredivisie 12 meczów, 2 gole i 1 asysta. W Lidze Mistrzów 4 występy. Nieźle, nieźle. Przydałby się, oj przydał. Dobrych obrońców w końcu nigdy za wielu. Decyzja należy do niego. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy mamy wiele więcej innych nagłych problemów do rozwiązania niż ten temat, ale oczywiście znam sytuację, powiedział na temat zawodnika PSV Jan Urban. Selekcjoner miał się nawet kontaktować z Gąsiorowskim, ale usłyszał, że jednak dwudziestolatkowi bliżej do reprezentacji Hiszpanii, więc w tym przypadku temat chyba jednak wygląda na zamknięty. Podobnie sytuacja ma wyglądać ze środkowym pomocnikiem Olympiakosu Pireus Santiago Hezze.
Urban nawet wybrał się na mecz Barcelony z greckim gigantem po to, żeby rzucić okiem na 24-latka. Ten jednak za dużo nie zdążył pokazać, bo w 57 minucie meczu opuścił boisko z czerwoną kartką, a Olympiakos ostatecznie przegrał aż 1-6. Rozmowy nie było. Przyglądałem mu się, ale po takim meczu nic ekstra nie mogę powiedzieć, bo na tle Barcelony trudno zrobić furorę. Generalnie paszport to jedno, ale piłkarz musi też czuć więź z Polską. Uciął temat selekcjoner Urban, a Hezze przecież miał już raz powiedzieć nie, jeśli chodzi o grę z orzełkiem na piersi i to poprzednikowi Urbana, Michałowi Probierzowi. Na dziś nie ma takiego tematu. Wiemy, że Hezze ma podwójne obywatelstwo, ale podczas ostatniego kontaktu z trenerem Michałem Probierzem był na nie. Najpierw to Hezze musiałby zmienić zdanie, wyjść z inicjatywą, żebyśmy w ogóle mogli rozpatrywać taki temat. Skomentował całą sytuację dyrektor techniczny kadry Adrian Mierzejewski. Pojawił się też jeszcze jeden, według mnie absurdalny pomysł z powołaniem do reprezentacji hiszpańskiego napastnika Wisły Kraków Angela Rodado. Wszystko zaczęło się od słów najlepszego strzelca pierwszej ligi w rozmowie z TVP Sport. Jeśli chodzi o mój polski paszport, to gdybym dostał kiedyś telefon od selekcjonera i rzeczywiście pojawiła się możliwość powołania, to z pewnością przemyślałbym to. Nie jestem pewien, ale podobno jako Hiszpan nie mógłbym mieć dwóch europejskich obywatelstw. Natomiast Polacy są dla mnie jak rodzina. Wszyscy traktują nas świetnie i czujemy się tu jak w domu. Ten temat podłapał Mateusz Borek, który rzucił, jeśli by Angel, ten anioł krakowski, troszkę się języka polskiego nauczył, żeby cokolwiek w tym naszym języku mówić, bo jest już tutaj kilka lat, ma na dzisiaj 82 bramki zdobyte w historii gier w Wiśle Kraków, plus 17 asyst. Ja jestem za. Dlaczego? Jestem przekonany, że on może tutaj dłużej pomieszkać i pożyć. Dwa? Kurde, to jest naprawdę dobry piłkarz, a my z przodu mamy swoje problemy. Nie no, bez przesady. Niech sobie Rodado gra i strzela dla Wisły, ale czy od razu trochę na siłę musimy robić z niego nowego reprezentanta Polski? Myślałem, że czasy Olisadebe czy Rogera to już dawno za nami, jednak tej polskości szukamy dużo, dużo głębiej. Ale może nie mam racji. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Chcielibyście zobaczyć Rodado w reprezentacji Polski? A może Alemao lub któregoś z tych piłkarzy wymienionych w tym filmie? Komentarze są oczywiście do waszej dyspozycji, a ja już dzisiaj dziękuję, żegnam się i mówię do zobaczenia.